W minorowych nastrojach zapraszamy Państwa na ostatnie spotkanie fazy grupowej rozgrywek licealnych w piłce nożnej. Zapraszają
Całkiem smutny Kamil Szwaba.
i Leszek Orciuch, ale postaramy się naszym entuzjazmem wciągnąć Państwa to spotkanie. Uwaga, zespół szkół numer 8 atakuje, bo to oni są rywalami Liceum Akademickiego.
Od początku zapowiada się groźny przeciwnik. Widać, że operują szybko piłką. Doskonale są zgrani. Idzie krótka. No i może być ciężko dzisiaj.
Ale dobrze Kamil Urbański, który pomimo nadmiaru kilogramów dobrze gra w obronie. Piotr Marcinkowski, chociaż jest napastnikiem.
To znaczy kto?
Kamil. Nie mówię bynajmniej o sobie.
No to by się przydało trochę kilogramów, rzeczywiście.
I bliski dojścia do piłki Kamil Urbański, który gra w naszej drużynie obok Jakuba Wysockiego w bramce, Piotrka Marcinkowskiego, Olka Rucińskiego i Filipa Rochowiaka. Kamil Urbański z ostrego kąta, ale bramkarz ósemki
Obronił.
obronił. Tak, jeszcze Olek Ruciński tam po rzucie z autu, czy z rzutu rożnego chyba. Zresztą może piłka nie wyszła po prostu.
Czyli mówisz, Kamil gra obok Kuby Wysockiego w bramce, tak? Czyli trochę autobus ustawili w bramce, widać.
<laughs> No tak można powiedzieć. O, walczymy o jak najwięcej punktów.
Tutaj tak mryga tablica u góry, że niby coś się dzieje.
Chociaż było trzykrotnie groźnie.
No i dzieje się rzeczywiście, jest kontra.
Jest kontratak. Aj! Kuba nie bardzo wie, co się dzieje, ale zagubili się również napastnicy ósemki. No i wrócił Filip Rochowiak.
Ale widać, jakie to jest wielkie niebezpieczeństwo, jak oni szybko i bardzo precyzyjnie rozprowadzają tę piłkę, no będą problemy.
Tak, błyskawicznie dwójka zawodników znalazła się w pobliżu Jakuba Wysockiego, w pobliżu pola karnego. No i właściwie gdyby nie ich błąd w rozegraniu piłki, zagubienie się, to chyba byłoby 1-0 dla ósemki. Kamil Urbański próbuje rozegrać akcję spod własnej bramki i niemal nie kończy się to stratą piłki, udaje się mu jednak otrzymać i out dla nas.
Powinni chyba trochę partnerzy się cofnąć i pomóc mu rozegrać tę piłkę, bo w tym momencie na połowie naszej było dwóch zawodników ich i dwóch naszych.
No, zdecydowanie dodatkowo kiepska gra bez piłki, uwaga! Znowu sam przed Kubą Wysockim zawodnik ósemki, ale niepotrzebnie chyba się bawił, trzeba było po prostu uderzyć, ale to nie nasz problem.
Strasznie szybkie nogi prezentują ci z ósemki, naprawdę niespodziewane są te podania, nawet tutaj widać takich doświadczonych zawodników kiwają całkiem szybko.
I no tak, bo z naszej perspektywy to są gwiazdy, Olek Ruciński czy też Filip Rochowiak, nowa gwiazda. A to proszę, robią co chcą właściwie. Gdyby chcieli, strzelili już by chociaż jedną bramkę.
I kolejna akcja. I znowu mały bilard w polu karnym. Szczęśliwie udaje nam się uciec z tej opresji, ale teraz już się nie udało.
To po prostu precyzja co do centymetra. No tutaj trzeba być perfekcyjnym w obronie.
Dokładnie na tej perfekcji dzisiaj wyraźnie brakuje, nie tylko w tym spotkaniu.
No widać, że jest to skład, który ze sobą grał długo, grał dobrze, mieli chyba regularne treningi, mieli również trenera regularnego, także
<laughs> No tak można powiedzieć. O tyle, ile gra w ataku, no jakoś wygląda może nie najgorzej. Dochodzimy do sytuacji strzeleckich od czasu do czasu, o tyle obrona w tym meczu jest póki co katastrofalna.
bardzo inteligentnie grają zawodnicy w zielonych koszulkach, szybko przewidują akcje, zarówno w obronie, jak i w ataku.
No to, co mówiłeś o tym zgraniu, to czego nam brakuje, nie jestem pewien, czy przed tą fazą grupową kiedykolwiek ta grupa grała ze sobą w jednej drużynie. Mówię o naszej drużynie.
No, mogli grać ze sobą w FIFA na przykład na komputerze, no ale wiadomo, że to nigdy nie jest to samo.
No tak. Jak to mówią, podróbka nigdy nie dorówna oryginałowi. No jest takie powiedzenie, funkcjonuje. No i proszę, nie boją się również zagrać do bramkarza, który widać, że również z techniką nie jest na bakier.
A może po prostu troszkę się nudzi w tej bramce, bo na razie tam niewiele się pod jego bramką działo.
Ale świetna gra bez piłki, to co podkreślamy. Zawodnik w ataku stara się uciec pilnującego go obrońca. A teraz świetnie Olek Ruciński minął pilnującego go zawodnika. No i z takim strzałem z czuba próbował pokonać bramkarza. Trafił jednak prosto w niego.
Tak ostatnio widzimy, że on często próbuje tych strzałów i podczas gdy w przeszłości one wychodziły, no teraz jakoś jest ten problem. Może po prostu jakość bramkarzy się zwiększyła.
No to jest całkiem prawdopodobne, tylko że akurat ten strzał nie był perfekcyjny. Uwaga, czy zdąży Kuba? Tak jest. Dobre wyjście z bramki.
Ofiarnie, odważnie i co najważniejsze w tempo.
Tak, a tymczasem na boisku pojawił się Michał Frey. Uwaga! W natarciu znowu ósemka, świetnie. Rozegranie piłki i strzał z dystansu. Nie przyniósł jednak wielkiego zagrożenia.
Wydaje się, że nieco zbyt często podwajają nasi i w związku z tym robią się dziury w defensywie. Cały czas jest jeden zawodnik niekryty. No tutaj ładna próba z dystansu, ale chyba trzeba będzie więcej, żeby zaskoczyć tego bramkarza.
A teraz nie wiem, czy dobrze widzę tego zawodnika. Wydawało mi się, że Filip Rochowiak i Olek Ruciński teraz jakby zmienili swoje nominalne pozycje. Obaj są bliżej bramki przeciwnika.
Tyłów pilnują Kamil i Michał.
Możliwe, że to taka pokerowa trochę, jokerowa zagrywka trenera Rumińskiego. To jest taki as w rękawie, może zobaczymy, jak się sprawdzi w tym meczu.
Znowu ósemka, niezłe zapowiadający się kontratak, ale kiepskie podanie.
Tutaj nam trochę pomógł brak bandy po prawej stronie, albo po lewej, w zależności od tego, jak się patrzy. Piłka znalazła się w krzesełkach, a to jest nielegalne.
Kamil Urbański. Tracimy piłkę. Ale teraz ofiarna interwencja Michała Freja jednak nie zażegnała do końca niebezpieczeństwa, chociaż je oddaliła.
Bardzo wolno wracamy do obrony, no to nie rokuje dobrze.
No ale jakaś swoboda, jakaś... No bez najmniejszych problemów wymieniają się podaniami, wymieniają się piłką.
Uderza tutaj brak ścisłego krycia. Tych zawodników naprawdę, naprawdę trzeba im zabrać miejsce, ponieważ im wystarczy pół metra, centymetr, żeby obrócić się z tą piłką.
Tak myślę, że też mało agresji w grze obronnej naszej drużyny.
Naprawdę przydałoby się tak parę prób skierowanych na kostki, na piszczele.
Co w poprzednim sezonie prezentował przede wszystkim Przemek, ależ teraz było groźnie. Piotrek Marcinkowski jednak pudłuje. Minimalnie, ale jednak.
No niestety Przemek nie konstruuje już akcji naszej drużyny. Teraz prawdopodobnie konstruuje coś tam na Politechnice Gdańskiej, jakieś budownictwo. No i znowu zostaje niepilnowany na prawym skrzydle, tak nie może być.
No i na lewym, ale to jest właśnie to. Tutaj może nie... To jest też świetne ustawianie się jednak zawodników w ataku ósemki. Nie możemy tutaj do końca nas krytykować i znowu mogło być 2-0. Piotrek Marcinkowski. Stara się, ale to jest taka chaotyczna próba, która ma małe szanse powodzenia.
To jest znowu to samo, co w poprzednim meczu. Za dużo tych indywidualnych prób, za mało ze sobą biegamy chyba.
No na to rzeczywiście wygląda.
Za mało jest tej współpracy. Zieloni podają niczym Barcelona, tu jest non-stop wymiana piłki.
No i jest też, zdaje się, wymiana zawodników grających w polu, czego nam również brakuje.
No rzeczywiście może to zmęczenie też robi swoje tutaj. I pewna dezorganizacja, no bo zmieniają te pozycje na boisku. Są do tego przyzwyczajeni.
No ale popełniają często takie proste błędy i właśnie dlatego jest tylko 1-0.
Na szczęście piłka na chwilę uleciała do garażu. Mamy chwilę wytchnienia dla naszych zawodników.
No też musi czasem zaparkować. Filip Rochowiak. Śmiała akcja.
Widzimy swobodę w operowaniu piłki w powietrzu nawet u tych zielonych zawodników. No jest to klasowy przeciwnik, nie da się ukryć.
No jednak ta zieleń ich koszulek nie daje nam zbyt wielkich nadziei w tym spotkaniu.
No niestety, nie.
No i nie są też kompletnie zieloni oczywiście.
<laughs> No tak. Kamil Urbański teraz niedobrze, ale Kuba Wysocki w ekwilibrystyczny sposób musi szybko wracać. Jednak nie starają się za wszelką cenę wykorzystać jego błędu przeciwnicy. Olek Ruciński w swoim stylu, z faulem przerywa akcję zawodnik 8 LO. Piotrek Marcinkowski, no ale z dystansu na tak małą bramkę, no strzelić gola jest niezwykle trudno, tym bardziej jeśli bramkarz jest niezłej klasy. A tak jest w przypadku 8 LO.
No trzeba by naprawdę takiej petardy, iskry w nodze, żeby ta piłka poleciała pod poprzeczkę, no ale nie mamy takiego zawodnika.
No, znalazłby się tylko, jeśli chodzi o iskrę, ale... <laughs> Uwaga! No i znowu dobre wyjście Kuby Wysockiego.
No Kuba to wychodzi trochę jak petarda z tego pola karnego i ratuje nas tym samym.
Uwaga! No ależ kapitalna technika. A tam znowu po lewej stronie wolny zawodnik, ale zawodnik z piłką bez problemu przedostaje się w pole karne, wyłożył piłkę włączającemu się obrońcy i proszę, było znowu groźnie.
Powinni chyba do siebie trochę bardziej chłopaki krzyczeć, bo ciągle podwajają, ciągle im uciekają ci zawodnicy ósemki.
No mamy kiepskie tutaj słyszalność tego, co się dzieje na boisku, ale nie słyszymy jakiegoś wzajemnego pokrzykiwania, mobilizacji, czy też pomocy takiej po prostu w ustawieniu. To jest niezbędne, również ze strony trenera tego nie ma.
Mogą być nasi trochę onieśmieleni przez ten ryk na trybunach, no bo wiadomo, że to wtedy dużo trudniej słychać cokolwiek.
No tak. I znowu strzał z dystansu tego obrońcy w niebieskich spodenkach. Nie daje sobie zabrać piłki. No to jest pewny punkt tej drużyny. Zresztą nie ma ona słabych punktów.
Kiedy widzą, że jest dobre krycie, cofają się trochę zieloni. Trochę kombinują, trochę zwodzą, odciągają tych zawodników. No jest naprawdę bardzo, bardzo zmyślny przeciwnik.
No tak, widać w tej grze pomysł. Nie jest to jakaś gra na aferę. Jak to się u nas popularnie mówi.
Czas ucieka, zostały już tylko 4 minuty do końca meczu, no i na tablicy świetnej, bo mamy tablicę świetną, jest cały czas wynik 1-0.
No zważywszy na to, i możemy powiedzieć tylko 1-0 i w tym możemy upatrywać szansę. Zawsze jakaś przypadkowa bramka albo niezła kontra w wykonaniu naszej drużyny i będzie 1-1. No jakiś tam honor, bo ósemka jest chyba najmocniejszą drużyną tej grupy.
No i prawdopodobnie jeden z faworytów całych rozgrywek.
No zdecydowanie, ale no widzimy, trener nie jest specjalnie. Oj, Kuba teraz z błędem, ale szczęśliwie.
Wydaje się, że aktywność Kuby w polu karnym onieśmiela trochę zawodników zielonej drużyny. No i uratowała już nam niejednokrotnie tylne części ciała.
Pomimo tej niepewności w niektórych interwencjach, pokazuje, że jest skuteczny i nie widziałem poprzednich meczów, przyznam, ale myślę, mógłby bronić od pierwszego spotkania w pierwszym składzie. Ale to moja opinia, nie wiem, jak się do tego ustosunkujesz.
Tak, chciałoby się zadać pytanie, co by było, gdyby Kuba Wysocki był w bramce w poprzednich spotkaniach, bo niektóre z tych bramek, które padły wtedy, były dość, dość proste i brakowało chyba tego ognia w polu karnym, tego tatarskiego takiego entuzjazmu, takiej grozy, która by onieśmielała napastnika przeciwników.
No tak, Kuba jest z tego znany, ze swojej charyzmy. Na kontrolę nad spotkaniem ciągle w posiadaniu 8 LO. Nic się tutaj nie zmienia. Kolejna akcja, no i świetna interwencja Kuby Wysockiego z dużym szczęściem, bo tam chyba był słupek. Ale może ta kontra właśnie w tej chwili jednak niedokładnie Piotrek, szkoda, bo tam był niepilnowany Kamil Urbański, chociaż świetnie zablokowali to podanie, świetnie był.
Bardzo, bardzo ofiarnie ruszył po krzesełkach, niczym taki siatkarz, zawodnik w niebieskich spodenkach, no ale na szczęście nic z tego nie wyszło.
Olek Ruciński, Kamil Urbański, blisko straty. No teraz pokazał, że ma kawał ciała, zostawiając tę piłkę. Ale no.
No to jest sytuacja niedopuszczalna, to nie jest normalny futbol, gdzie mamy offside. Tutaj no nie stawiać tak zawodników.
Ale to też nie jest normalna sytuacja. Ja rozumiem rozluźnienie ósemki, która ma zapewniony awans, ale w ten sposób nie rozgrywa się jednak ataku, będąc dwóch samemu na bramkarza, ale może teraz będzie 2-0, jednak nie, jednak Kuba świetnie broni, ale to jeszcze nie koniec, jeszcze ósemka. Rozgrywają piłkę niczym w hokejowym zamku, od lewej strony do prawej.
Nie boją się podać wewnętrzną, zewnętrzną częścią stopy, no są strasznie nieprzewidywalni. Te zagrania, widzicie Państwo, no do centymetra wchodzi na nóżkę.
Tak, no to już bije profesjonalizm tej drużyny tutaj. O i odezwał się TC nawet.
No, ale widzimy, jest hokejowa zmiana, niczym w piłce ręcznej.
Błyskawiczna zmiana.
Schodzi pół składu, wchodzi pół składu.
I uwaga, no co za spokój, co za swoboda, no musi być 2-0, no to jest niedopuszczalna bierność obrońców drużyny Liceum Akademickiego i będzie może gol ma!
No, blisko, blisko był tutaj Kamil Urbański, ale chciałoby się zobaczyć takie uderzenie z bliska, tak?
Niesygnalizowane uderzenie.
Niemal przy twarzy bramka.
Oj, nie wiem, kto strzelił tę bramkę, ale chyba Kuba mógł się... Nie wiem, to ten zawodnik w polu karnym to wykorzystał, czy jakiś błąd Kuby Wysockiego?
Myślę, że to mogło się odbić od Kuby, ale to był bardzo silny strzał po ziemi.
Ostre 2-0 w każdym razie. No już chyba nie ma wielkich szans na odwrócenie losu, zważywszy na to, że już końcowe sekundy. Filip Rochowiak, przepraszam. Strata piłki, ósemka. No i czy dobiją nas? Niestety! 3-0 i koniec spotkania w ostatniej sekundzie. Mamy 3-0.
No niestety w jeszcze bardziej minorowych nastrojach żegnamy się z Państwem, ale no to jest jakaś lekcja na przyszłość, tak, na future i musimy tutaj pracować. Trener Rumiński musi wyciągać wnioski z tej sytuacji, ulepszyć treningi, zatrudnić dodatkową kadrę, trochę ekspertów, scoutów i no ta drużyna ma na pewno potencjał.
O, zdecydowanie, tym bardziej, że z podstawowego składu z tego spotkania będzie tylko Kamil Urbański, prawda?
No tak, jeszcze tak.
No i do tego Michał Frey i Kuba Wysocki, którzy również mogli być wiodącymi postaciami tego zespołu.
Ale są perspektywy już na przyszłość. Szkółka pełna młodzików, są młodzi zdolni, młode wilki, które są godne zastąpić tych wielkich starych wyjadaczy.
Myślę, że również, że powinien nowego asystenta zatrudnić sobie trener Rumiński, tak jak to było w poprzednim sezonie. Po wynikach można powiedzieć, że efekty tego były dobre.
Już z Bartkiem Ladą w poprzednim meczu zauważyliśmy, że brakuje tego starego asystenta Kamila Szwaby, który odszedł trenować drugoligową japońską Kuchibałę. No mamy nadzieję, że tam dobrze się Kamilowi powodzi, ale mógłby może wrócić, jakaś podwyżka może by go skusiła.
No, skontaktuję się z nim w tej sprawie z pewnością.
Nawet prezes Listkiewicz się wypowiadał, że no to jest strata, taki skarb dla polskiego futbolu, żeby gdzieś tam odszedł, tułał się po drzewach wiśniowych.
Ale odszedł podobno z powodu jakiegoś tam utarczki słownej z Jackiem Gmochem, z tego co się orientuję, jakieś tam były między nimi niesnaski.
Zdawało się, że powody były raczej prawne, ale no tak przynajmniej mówią, że zainteresowało go prawo dość ciekawe jest w Japonii.
No tak, to fakt. Nie tylko prawo. Ale nie będziemy o tym.
Również sprawiedliwość, tak?
<laughs>
W każdym razie, no nie zabierałem Państwu więcej czasu, to nie jest program wieczorny, to nie są wiadomości, także nie będziemy więcej dowcipów to opowiadać. Udajemy się teraz na spoczynek.
Żegnają się z Państwem i Leszek Orciuch.
Kamil Szwaba,
Do zobaczenia.
do usłyszenia.